Obiecaliśmy tuż po przedstawieniu wiceprezydentów przez panią prezydent Hannę Zdanowską, również my zaprezentujemy gabinet cieni, który przez najbliższe miesiące będzie ciężko pracował, tak aby z jednej strony sugerować i proponować pewne rozwiązania dobre dla Łodzi, ale z drugiej strony patrzeć na ręce dziś koalicji Platformy i Prawa i Sprawiedliwości. Tym gabinetem będę kierował ja, będę również odpowiedzialny za infrastrukturę i czystość. Skarbnikiem w gabinecie cieni będzie Władysław Skwarka, e, odpowiednikiem sekretarza będzie Bogusław Hubert, odpowiedzialną między innymi za edukację, ochronę zdrowia będzie Małgorzata Niewiadomska-Cudak. Tomasz Trela będzie, będzie sprawował nadzór nad spółkami, jak również będzie odpowiedzialny za sport i ochronę środowiska. Maciej Rakowski będzie odpowiedzialny za kulturę, również tutaj za projekt E C jeden i bezpieczeństwo, i Piotr Bors, mieszkalnictwo, sprawy społeczne i promocja zatrudnienia. Już od razu po świętach będziemy Państwa informowali na temat sytuacji tej, która jest w przyszłorocznym budżecie. Będziemy tematycznie już robili konferencje, informowali również mieszkańców, ale też składali nasze propozycje. Ale chcemy Państwa również dzisiaj poinformować, że złożymy dwa wnioski o sesję nadzwyczajną, zarówno w Radzie Miejskiej i w Sejmiku. Chcemy po raz pierwszy, aby na dużej sali obrad spotkali się wszyscy posłowie, senatorowie, europarlamentarzyści z terenu Łodzi, z terenu województwa łódzkiego i abyśmy wspólnie wysłuchali, jakie są propozycje podziału środków finansowych z budżetu krajowego. Znamy dobrze z przeszłości, że często były wpisywane projekty, chociażby jak w dwa tysiące dziewiątym do budżetu krajowego środki finansowe na lotnisko i rozwój lotniska, a później posłowie, z przykrością muszę powiedzieć, z terenu Łodzi, nie głosowali za tymi ważnymi projektami. Chcemy dowiedzieć się, jakie środki finansowe będą dla Łodzi i dla województwa łódzkiego i chcemy również, aby wszyscy posłowie i senatorowie, którzy będą na tej sali z terenu, z terenu tutaj Łodzi i województwa, aby później głosowali za tymi wnioskami, tak aby Łódź z tego i województwo mogło z tego skorzystać. Te wnioski zostaną złożone na początku stycznia, tak aby w drugim tygodniu stycznia mogły się odbyć te dyskusje i debaty na specjalnie zwołanych sesjach tutaj w Radzie Miejskiej i w Sejmiku Województwa Łódzkiego.